Ulica Wolności. Pod takim hasłem piętnastego czerwca odbyło się piąte święto ulicy Dąbrowszczaków w Olsztynie. Mieszkańcy na festynie celebrowali dwudziestą piątą rocznicę pierwszych częściowo wolnych wyborów w Polsce. Impreza zorganizowana przez Miejski Ośrodek Kultury w Olsztynie była jedną z atrakcji rozpoczynającego się właśnie Olsztyńskiego Lata Artystycznego.
Święto ulicy Dąbrowszczaków organizowane jest, żeby zintegrować mieszkańców, żeby pokazać, że ta ulica może inaczej wyglądać niż na co dzień, gdzie tak naprawdę jest jednym wielkim parkingiem, a przy tej ulicy mieszkają wspaniali ludzie, którzy współpracują z nami, którzy pomagają nam przy organizacji i wspólnie z Miejskim Ośrodkiem Kultury w Olsztynie możemy ten jeden dzień w roku poświęcić na to, żeby, żeby się bawić.
A cieszyć się dobrą zabawą mogli wszyscy, zarówno dorośli, jak i dzieci, bo w niedzielę ulica Dąbrowszczaków zmieniła się w kolorowy deptak. Były jarmarki produktów regionalnych, rękodzieła, biżuterii oraz strefa zabawy dla dzieci. Chętni mogli wziąć udział w konkursach, koncertach i grach. Bogaty program imprezy sprawił, że każdy mógł znaleźć coś dla siebie.
Myślę, że jest to potrzebna inicjatywa, bo co roku jest bardzo dużo ludzi, coraz więcej osób się zgłasza, chce wziąć udział, wystąpić na scenie bądź ze swoimi stoiskami, atrakcjami, zaprezentować się.
A zaprezentować się można było na dwóch scenach, większej przy kamienicy na Łujaka oraz mniejszej zlokalizowanej obok hotelu Dyplomat. Tegoroczna edycja Święta ulicy Dąbrowszczaków przyciągnęła wielu mieszkańców Olsztyna. Wśród nich był aktor Teatru Jaracza Marian Czarkowski, znany olsztynianom z kreacji Mikołaja Kopernika. Czy takie święta integrują ludzi?
No, przyznam się, że myślę, że tak, bo spotkaliśmy tu wielu znajomych, z którymi rzadko się spotykamy, a tu nagle na ulicy mamy o czym pogadać, powspominać, porozpowiadać i tak, to z pewnością jest pewnego rodzaju e, integracja. Możemy się nawet pokłócić, popolitykować troszeczkę. Myślę, że tak, to jest fajne.
A tę wspólnotę świętowania poczuli również olsztynianie, którzy mimo niepogody pojawili się na festynie.
Ktoś czuje potrzebę świętowania, to nie ma znaczenia, czy to jest ważne dla kogo innego, czy nie. Chce świętować, to niech się bawi.
Jedna z form rozrywki, prawda? Można przyjść, zobaczyć, popatrzeć, jak inni się bawią.
Jest potrzebne. Na pewno. Przede wszystkim takie wyjście z rodziną. Nie możemy przeważnie naszych mężów wyciągnąć z domu, a tutaj przynajmniej udało się chociaż na chwilę. Także z dzieciakami, z mężem, z całą rodziną jest bardzo fajne spędzanie czasu.
Na pewno jest takie święto potrzebne. Nam się przydało. Przy okazji udało nam się zobaczyć naszą córkę, która jest tutaj w Studio Rytm. Przyjechaliśmy z Barczewa, jesteśmy zachwyceni.
Bo integruje mieszkańców bardzo, Olsztyna, no i nie tylko, bo i z okolic. Z okolic nawet koleżanka przed chwileczką żeśmy się rozstały, też przyjechała e, z Szczytna, specjalnie na, tutaj na festyn.
Myślę, że to jest frajda dla dzieciaków przede wszystkim, bo tu rodzice z dziećmi, chociaż może raz dzieci nie przed telewizorem, tylko z rodzicami na spacerze.
Co roku tutaj jestem i zawsze jest bardzo fajnie, tym bardziej, że z dzieckiem można zawsze coś innego zobaczyć.
Niż za, za codzień, na co dzień.
Nużącej codzienności na pewno nie odczuwało się na festynie. Było barwnie, radośnie i niezwykle kulturalnie. Ze swoim programem muzycznym dla dzieci wystąpiła między innymi Anna Broda, wokalistka i kompozytorka związana z Warmią. Jej fascynacja muzyką tradycyjną sprawiła, że udział w lokalnym święcie uznała za swój obowiązek.
Ponieważ jestem też lokalnym patriotą i to się przekłada na moje działania artystyczne. Obecnie pracuję nad dwoma projektami, które są związane z muzyką i z tradycjami lokalnymi, z muzyką Warmii i Mazur. W taki sposób odczarowujemy warmińską tradycję.
Do warmińskiej tradycji nawiązywały również występy pozostałych zespołów, między innymi chóru kameralnego Cantamus oraz młodzieżowej orkiestry Dętej. I to właśnie orkiestra poprowadziła kolorową paradę uczestników imprezy do miejsca, w którym mieszkańcy Olsztyna wykonali wspólne pamiątkowe zdjęcie.
Oczywiście zrobiliśmy sobie wspólne zdjęcie, koło Hiszpanów stanęliśmy, może uda nam się zauważyć.
Tak, zawsze można sobie gdzieś tam spojrzeć, tak, na to później, czy w internecie, czy w gazecie i może być to takie dosyć fajne doświadczenie.
Idea robienia wspólnego zdjęcia to dobry pomysł?
Na pewno. Zdjęcia jednoczą ludzi.
Na pewno pamiątka jakaś miła.
Mi się wydaje, że każda inicjatywa jakaś społeczna, taka y, y, wiążąca ludzi jest y, warta uwagi i takie zdjęcie też.
Tuż po dzisiejszym wydaniu Flesza Dnia zapraszamy na pełny wywiad z uczestniczką Święta Dąbrowszczaków, wokalistką Anną Brodą. Artystka opowie o swojej twórczości, inspiracjach, artystycznych poszukiwaniach i terapeutycznym brzmieniu cymbałów.